Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Max's Farm. Ja jestem Łukaczek, jak pamiętacie, zrobiliśmy im w ostatnim odcinku budkę. No i zobaczymy, jak to wygląda. Oczywiście jak na razie puszczamy same kaczuchy, samice, tak jak to właśnie zrobiliśmy. No i pytanko, o, jajka widzę jeszcze nawet nie zniosły, bo jak pamiętacie, zamknąłem im to na noc, bo po prostu tam chciały siedzieć. Także to już sobie otwieramy. Dajcie mi proszę chwilkę. Widzę, że jajka na dzisiaj nie ma. Nawet tam, no bo myślałem, że może jakoś weszły, ale nie, są tylko te sztuczne, tam na prawo i na lewo to są sztuczne, jakby ktoś pytał. No i co? I to w sumie zostawiamy. Miejsce dla kaczek jest. No chyba tu nigdzie jajka no nie ma, nie? No nie ma. Także tak to wygląda. Ja tutaj to wszystko sobie zostawiam. Czekajcie, to owce zaraz zjedzą, to trzeba dać tu. No i tutaj są te kaczory gęsi, także je też wypuszczamy już, niech idą. No i w sumie fajnie, cieszę się, że jeszcze nie zniosły tego jajka, bo przynajmniej zniosą je zapewne w tej budce, ale będziemy to obserwować dzisiaj. Wypuszczamy teraz, a właśnie, zapomniałem, właśnie to otworzyłem, a to jeszcze zrobiłem sobie dodatkowo, mówię, bo czasem, nie wiem, nie mówiłem wam chyba o tym, czasem jak wiecie, to by się tutaj coś stało, to jest zawsze to. I tutaj też to jest podwójna blokada taka. Także cieszy mnie to, bo no jednak wiecie, ryzyko jest jakby owca wyszła i czasem staranowała coś kogoś, no. Tu jajek nie ma, także czekamy na jajka w budce. Po prostu czekamy na jajka w budce. Cieszę się, że jeszcze ich nie zniosły. Dzisiaj wieczny dzień, no i w sumie brzydki. O. <laughs> Czekajcie, otworzę i tam. Chodź, chodź. Chodź. No. Chodź. <laughs> Co? Łazisz sobie? No, także tak to, moi drodzy, u mnie wygląda. No a ja spadam dalej i otwieramy zwierzęta. Otwieramy nioski, niech one lecą ładnie sobie. No i działamy dalej. A my usilek. Dlaczego, moi drodzy? Dlatego, że powiem wam ostatnio, pokażę wam, co zrobiłem. O, czekajcie, bo światełko potrzebujemy. Bo powiem wam, że przestały mi chyba siedzieć na jajkach, ale to zobaczymy dzisiaj. Jak jeszcze będą siedzieć, to od was dostałem rady, że najlepszą metodą, że tak rzeczywiście jak się ją odkwoczy, to ona szybciej zacznie nieść jajka niż tak jakby miała odchowywać pisklaki. Także to jest fajna informacja też dla tych, którzy nie wiedzieli. Ja akurat jakby nie wiedziałem takiej informacji jakby. Jednak gdzieś tam mi intuicja podpowiada, że rzeczywiście ona może zacząć nieść szybciej te jajka niż jakby odchowywała pisklaki. No bo wiadomo, ale jednak dostałem od was potwierdzenie, mam nadzieję, że to prawda i jest ok. Na kwok jak na razie chyba nie potrzebujemy, zresztą no zobaczymy no.
Lepiej wolę ich nie mieć, bo ich jest zawsze dużo, tych silek. No i moi drodzy, właściwie to tak wyglądało, że zamknąłem to tutaj pomieszczenie, żeby, bo one wiadomo, w gniazdach lubiły i tak dalej. No i tak jak musiały tutaj przez te 2 dni być, tak chyba już im się po prostu odechciało. Ale zobaczymy, bo może też wyszły na jedzenie, bo nie miały akurat w karmidle, to im teraz dałem. Także tego oczywiście nie jestem pewny, ale zobaczymy. No i co? I mam nadzieję, że odkwoczyły się, jak nie, to będziemy jeszcze działać z nimi, ale jeszcze zła informacja, bo przestały mi nieść tak jajka. No wiadomo, dużo kwok się narobiło, no i to jest pewnie tego przyczyna, że ta wiosna już się zbliża i te kwoki chcą po prostu wysiadywać. No a jak wiadomo, silki bardzo to lubią, czyli po prostu zostałem trochę bez jajek. No i nie wiem, czy to się mi trochę nie opóźnią zapisy na jajka. Mam nadzieję, że nie wpłynie to na to i że jakoś tu zaraz zaczną ładnie znosić te jajka. Oczywiście. No ale czekamy. Dzisiaj jest bardzo ładna pogoda, powiem wam. Bardzo ładna. Słońce świeci, aż normalnie chce się robić. I co? I tak to wygląda. Także moi drodzy, króliczki dzisiaj będę im właśnie sprzątał, bo trochę mają bajzę ostatnio. No i co? Meridę. Trochę czułem się zagubiony w tym, co robiłem przy tych królikach, ale dziękuję wam za wszystkie rady. No i co? I będziemy dalej próbować ją zakacać i tak dalej. No, ale co chciałem wam powiedzieć jeszcze odnośnie tych desek, no to moi drodzy, już wam mówię. Jeżeli chodzi o te deski, to moi drodzy, jak wiecie, plan, dobrze wiecie jaki jest, czyli planujemy tu zrobić po prostu fajny wybieg dla królików. Osoby, które się z tym jakby nie zgadzają i według ich to jest bez sensu, to moi drodzy, no okej, trzymanie królika w klatce być może jest normalne, ale chciałbym im te warunki dać lepsze i po prostu chciałbym, żeby miały te króliki wybieg i więcej miejsca do polatania. Także stąd taka moja decyzja. No i dlatego będziemy działać w kwestii wybiegu tutaj. No i myślę, że to już jest bliżej niż dalej. Trochę widzicie, lepsza pogoda się z tym wszystkim robi, więc będziemy po prostu działać. Fajnie, cieszę się, bo zawsze to chciałem, w sensie od początku tej klatki chciałem w sumie, żeby tam był wybieg, tylko chciałem, żeby to było mobilne, no ale mobilne nie jest, także będzie wybieg po prostu. Będziemy działać, a tymczasem idziemy wypuszczać owce, kaczki i gęsi. Samice kaczki wyszły, zobaczymy, czy coś na nas tutaj czeka. Jak na razie tu nie widzimy, także dobry znak. A tutaj, no właśnie, tutaj też może nie widzimy, ale może nie być, w sensie mogły gdzieś to zakopać. Tu mamy wczorajsze jajko. Założę się, że to jajko gdzieś tam jest jakieś, ale one je zakopały, bo powiem wam, one lubią to robić, że te jajka po prostu utykają w słomie.
No i tak to wygląda. A ja, moi drodzy, stwierdziłem, że pogoda pozwala na to i w sumie czas i w ogóle, żeby zabrać się za te gniazda, bo jak wiecie, w ostatnim odcinku mówiliśmy sobie o tych gniazdach, no i stwierdziłem, że taka ładna pogoda jest i w ogóle to warto by było się za nie zabrać. Także mam je w garażu, mam te dwa regały, <laughs> mam ten trzeci, ten taki inny, gorszy, ale na razie weźmiemy się za te dwa. No i zobaczymy, porównamy między tym a tymi, co właśnie są w kurniku. Zobaczymy, co muszę kupić, co muszę przygotować, jak się przygotować, żeby też wszystko mieć zakupione i po prostu zrobić to fajnie na raz, bo wiadomo, będzie potrzebne zapewne drewno, wkręty jakieś odpowiednie, jakieś kantóweczki, beleczki, no po prostu niedużo tego wszystkiego będzie, ale jednak będzie to by musiało być takie jakieś, wiecie, odpowiednio wymiarowe. Trochę sztucznej trawy to mam, no i tak wiecie, będzie trzeba to powoli poskładać do kupy z puzli, zrobić coś takiego nowego ze starego, coś innego. <laughs> Także sam jestem ciekawy, jak to wyjdzie mojego wykonania, czy będą jakieś kłopoty, czy nie, czy jednak wyjdzie to super. Sam jestem ciekawy, a zresztą was zapraszam do oglądania, bo sami zobaczycie, z czym będziemy dzisiaj się bawić. Udało się. No okej, także jak widzicie, najpierw żeby się dostać, trzeba ogarnąć te wszystkie rzeczy. No i tak też zrobimy, trochę sobie tu poukładamy, ogarniemy, żeby móc je ładnie wydostać bez żadnych przeszkód. No i działamy. Dobrze, że mam je umyte, wykerszerowane, tak mi się wydaje. Tak chyba jest. No tak, jest tak na pewno. To będzie się o wiele przyjemniej pracować. Zaraz wam pokażę, co ta głupia owieczka robi. No, czy głupia, no. Tak nazwałem oczywiście, ale śmiesznie. <laughs> Takie jaja. No. <laughs> Takie jaja.
No okej, jak widzicie gniazda na taczce, no i działamy z tym, żeby zobaczyć, od czego trzeba zacząć, co trzeba kupić. Fajnie, bo cieszę się, lubię tak majsterkować, więc bardzo jestem zadowolony z tego powodu. No i co mogę powiedzieć? Działamy dalej, lecimy, zapraszam. Oj, w główkę się walnęłaś. No okej, zaczęliśmy od, wiadomo, ogarnięcia ich, sprzątnięcia, trochę przetarcia. Oczywiście rzecz jasna, że boki, te, które są tu ładne, bardzo fajne, zostają, bo są po prostu w bardzo dobrym stanie i są po prostu no super. Metal oczywiście też, także boki nie mam się do niczego co przyczepić, bo wszędzie są wszystkie ładnie zachowane, po prostu są z takiego materiału fajnie zrobione, że nic a nic im się nie stało. Jeżeli chodzi o górę, to również, jak i w pierwszym i drugim przypadku, te góry są dobrze zachowane i nie trzeba tutaj kompletnie nic zmieniać. Przechodzimy na tył może. Tył jest tylko do przyklepania trochę i bardziej tutaj zagwoździkowania, żeby bardziej był przybity. O, tak jak tu widać, o, po prostu nic więcej z tym robić nie będziemy. Także tak wygląda tył, po prostu trzeba go przybić. Gorzej już jest, jeżeli chodzi o dół, bo jak widzicie, ten dół mi się zaokrąglił, także będziemy myśleć, co tu zrobić. I już widzę, że jakby tu na tej tu, o, płytce, listewce będziemy opierać cały dół, żeby poziom był 0. Ale wiecie co? Ten chyba spadek, ja nie wiem, czy on nie będzie dobry jako specjalny spadek pod to takie zaokrąglenie, bo nie wiem, czy w tamtych też tak nie ma, że nie wiem, czy czasem tak nie ma, ale zobaczymy. No, materiał mamy z czego zrobić, także nie ma problemu, żeby zastąpić. No i co? I teraz właśnie musimy wykminić, jak to tu będzie wyglądało. Bo nie wiem, czy tu to całkowicie nie będzie do wycięcia na równo. Tu będzie szuflada. Tak, to chyba będzie do wycięcia. Także po prostu tu sobie przytniemy to do tej listewki i to wszystko pójdzie out. No i będziemy myśleć nad szufladą. Zobaczymy, co dalej mi się tu w głowie urodzi. Trochę sobie pochodzę i popatrzę. I oczywiście sobie zaraz zerkniemy do tamtych gniazd uniosek. No okej, jesteśmy u niosek i tak sobie tutaj właśnie poglądowo patrzę. No i oczywiście to jest tak przymocowane, ale tam... O, a ty co tam robisz, kurko? Właśnie, tu będę musiał też to zabezpieczyć. Jak ona tu weszła?
Patrzcie, i zniosła jajko jeszcze tam widzę. No ale mniejsza. Moi drodzy, tu widzę taki sposób to zrobione. My mamy zakończone to tak i po prostu do tego będzie, no, prosta, naprawdę prosta sprawa z tym będzie. Tylko widzę tu, o, widzę tu jedną nawet, jeden typ listewek kupić. To jest to samo. A zresztą nawet jak nie jest, to może być to samo. A nie, tutaj jeszcze coś widzę. No zobaczymy sobie, to tam akurat bardzo łatwo pójdzie. To nic skomplikowanego jakoś nie jest, tylko trochę trzeba to ogarnąć i tyle. Także moi drodzy, to co wystaje tutaj, to ucinamy, ale ten metal co tam wystaje nie ucinamy, bo na tym on jest tu przymocowany, ma to. Zaraz wam pokażę, bo w tamtym tego nie było, bo się urwało, także trzeba też przymocować. No i bardzo fajnie to, myślę, wygląda, bo wszystko naprawdę to jest super. No i będziemy działać, zobaczymy, o patrzcie. I takie właśnie fajne, czyściutkie jajka się później z przyjemnością wyjmuje. No i to jest mega super. Siateczkę jakąś tam, widzę, że ta jest taka odbijająca, także może takiej nie mam. No ale zobaczymy, aha, i będzie trzeba to pod skosem zrobić. Będziemy myśleć. Przygotowałem, moi drodzy, wymiary już tych koszyczków. Czekajcie, sobie rozjaśnię tutaj trochę, bo mnie tak słabo widać. Przygotowałem sobie wymiary tych tutaj całych koszyczków na te jajka i to, co mi jest potrzebne. Czyli właściwie wszystko wiem. No i co? Aha, zamontowałem tutaj, nie wiem czy do tego, czy do, no do tego, tak, do tego. Zamontowałem tą grzędę. No i teraz wszystko, widzicie, ładnie chodzi. Także trzeba tylko pojechać po kantóweczki i po wkręty do Castoramy. No i można działać dalej. Jak na razie to stoimy w miejscu, no bo nie mam z czego nawet tego robić. Także dajcie mi chwilkę i wracam do was później z już konkretami i możemy działać dalej. No okej, towar kupiony, także moi drodzy, mamy z czego robić. No i w sumie wszystko tutaj, co potrzebne jest. Wczoraj jeszcze to w tartaku sobie kupiłem, właściwie to dostałem od serdecznego pana, bo stwierdził, że za to to nawet nic nie weźmie. Także pięknie dziękuję. I moi drodzy, taką właśnie płytę kupiłem w Castoramie. Powiem wam, identyczna, ona jest tej samej grubości, nawet szerokości i ją w sumie za 13 zł. I jeszcze parę wkrętów i właściwie tnąc to, to będzie idealnie do tych gniazd. No więc działamy.
Ja działam cały czas z gniazdami, no i jak widzicie już trochę widać, bo moi drodzy, jak widzicie, to jest to dorobione. Dorobione to, czyli półeczka na, znaczy miejsce na szufladkę, o tak bym to nazwał. No i jak widzicie, jest to fajnie naprawdę zrobione, bo zrobiłem sobie najpierw takie elementy i te elementy teraz, tu nie patrzcie, że to jest dłuższe, bo tak płyta trochę była za krótka. Ona jest idealna, 40 jest tam, ale tu jest, ta jest trochę szersza, 41,5, coś takiego. I musiałem niestety, tu nie widać, ale to jest z tyłu i tak tego totalnie nie widać i nie zmienia to jakby praktycznie nic, tylko wyglądowo. Także moi drodzy, tak to właśnie działam. Teraz będziemy właśnie tutaj przykręcać to. No i będę miał już takie, widzicie, jakby na szufladę i w ten czas będę myślał nad szufladą. Szuflada to będzie dość taka ciężka do zrobienia, no bo ona jest najbardziej taka wymagająca, wydaje mi się, w sensie do zrobienia. No i będziemy dalej działać. Jeszcze tutaj widzę, że jakiś rant chyba będzie trzeba dorobić, bo też to w tamtych gniazdach jest, tu tego nie ma. No i w sumie to jeszcze kupa roboty przed nami, ale nie poddajemy się, działamy dalej. Jestem coraz dalej z tymi gniazdami, działam. Ojeju, to mi pod nogami. Mogę wam powiedzieć, zdać relację, co teraz robię, na czym stanęliśmy. Ogólnie cały czas coś do podcinania i tak dalej. O, kowcia ze mną. No i moi drodzy, właściwie to tu zrobiłem tą burtę wyżej. Bardzo ładnie w ogóle one wyszły, w sensie ładnie, ładne gniazda z nich będą. I powiem wam, i to jest takie, to będziemy jeszcze sobie tu ogarniać bardziej, żeby to było bardziej dokręcone i w ogóle, ale to już niedługo. No i moi drodzy, właściwie to bardzo fajnie. Dlaczego? Już wam tłumaczę. Te tutaj szuflady, no takie, nie wiem jak to nazwać, no prowadnice do tych szuflad wyszły myślę, że okej, bardzo fajnie, bo udało się kupić też taką płytę podobną albo i taką samą, także super. No i moi drodzy, z boku też to tragicznie nie wygląda jakoś. No i właściwie to najtrudniejszym zadaniem, tak jak mówiłem, będzie sama szuflada. Ale moi drodzy, właściwie to te i te dokładnie na tym samym etapie teraz stanęły te dwa gniazda. Robię je po prostu na raz, o tak bym powiedział. No i tak to wygląda, że tutaj teraz mi się odkształcają te takie spody, bo jak wiecie, one były wygięte. One mi się teraz odkształcają, bo muszę mieć je mniej więcej równe. Po prostu potrzebuję mieć je równe. No i co? I tak to wygląda, także one niech sobie tam leżą. Ja i tak dzisiaj tego nie skończę, także niech one sobie po prostu tam leżą, a ja, moi drodzy, działam dalej to, co potrzebne mi tu i teraz. Zresztą zaraz niedługo się ciemno robi, więc i tak niech to sobie przez noc poleży po prostu. Musiałem to przyciąć, Bo one musiały być trochę krótsze, także to jest ta resztka z tych, widzicie, z tych miękkich, miękkich płyt, co właśnie tam leżą sobie. To są te resztki, także 2 cm musiałem uciąć. No i tak to wyszło, że właśnie 2 czy 3 cm jakoś tak. No i tak to wyszło, że teraz właśnie się odkształcają. No i to będzie nasz spód, ale w dodatku jeszcze właśnie muszę zobaczyć, bo nie wiem, czy mam te takie, tą wycieraczkę jakby. Wiem, że od pana dostałem takie dodatkowe, ale zaraz właśnie sobie zobaczę. O, no właśnie, widzę je tam, także mamy nawet te i te, także w sumie będziemy mieć, nie będę musiał nic robić, bo mamy tam, tylko pytanie, czy będą dobre, bo mamy tam 4 i 4, jakby mamy podwójne chyba. Także bardzo fajnie, ale mi się wydaje, że i tak wszystko będę przerabiał na nie tą wykładzinę, tylko na tą sztuczną trawę, wycieraczkę bardziej. Ze mną Kofi, ale jej nie wpuszczam, bo owce się jej boją. A ja, moi drodzy, lecę zobaczyć, jak sytuacja z jajkami wygląda. Bo jak tylko kaczki tam wieczorem zaprowadzę, to ciężko mi tam, wiecie, manewrować tymi drzwiami i tak dalej. Także lecimy teraz zobaczyć. No okej, jesteśmy i moi drodzy, sprawdźmy sobie. No i tu właściwie nic nie widać z wierzchu, ale założę się, że na pewno nie jedno jajko tam jest. No i zaraz do tego przejdziemy. Przesunę te drzwi tylko. No dobrze, mamy to tutaj, także teraz szukamy tych jajeczek, bo na pewno coś tu na nas czeka i sami zobaczycie zaraz. Czekajcie. O, tu takie zrobiły sobie jakieś takie dziurki. Właśnie. O, mamy, patrzcie. Tak, prawdziwe to jest, tylko muszę owce gnać, bo wiecie, one mi tutaj... Czekajcie, no i dalej szukamy, bo ja będę musiał to zmienić, wiecie? O, to jest sztuczne akurat, ale też sobie wyłożymy. Szukamy dalej. Tam już nie będzie. Okej, o, tu jest jeszcze sztuczne. Patrzcie, ile tych jajek tak się znajduje. No i wiecie co? I pomyślałem, że... Ojej! No patrzcie, te owce mi tutaj by mnie zrzuciły to na mnie. I tak sobie myślę, że to trzeba trochę inaczej zrobić. Inaczej pomyśleć. No i widzicie. I teraz mam tylko biała kaczka mi nosi chyba. No, także to tyle chyba z tych jajek. Dużo, niedużo. Tak to wygląda. Z dzisiaj, znaczy z dzisiaj, nie wiem czy z dzisiaj, czy z, znaczy no nie, z dzisiaj mamy jedno i z wczoraj jedno. Także trochę już tych jajek jest. No i nie wiem właśnie, czy o tych sztucznych nie nastawiać, żeby zobaczyć reakcję kaczek. Ale ja, moi drodzy, muszę jakoś inaczej przygotować te gniazda, bo powiem wam, to Trochę jakby one nie zrobią sobie gniazda w tym, bo po prostu one tam noszą, ale jakby one, wiecie, widzicie, co z tymi jajkami się dzieje, one się po prostu gubią w tej słomie. Także ja myślę, że coś by musiało być, ale jakiś taki karton, żeby weszły sobie do środka i tam niewiele tej słomy miały. Tak mi się wydaje, że taki trzeba tam po prostu wprowadzić z 2 kartony i w ten czas to ładnie wykminić. Będziemy myśleć dalej. Ja teraz chyba sobie zamknę owce i nakarmię, bo nie chcę, żeby mi później przeszkadzały przy tym wszystkim. I też kaczory będę chciał porozdzielać już, bo to później jest problematyczne wieczorem. Także zrobię to teraz, a niedługo i tak się ściemnia. Zamykamy je. Ja, moi drodzy, plac posprzątałem, tutaj sobie pochowałem te rzeczy. Ogólnie to gniazda schowałem pod dach, bo właściwie przy nich już tak dużo nie będę robił, bo w sumie zamontować tylko tą płytę, a jutro muszę się skupić na po prostu samej szufladzie. Szuflada i nie wiem, czy będę mógł ją ogarnąć, bo tam jest też ważna, ale to bardzo ważna w sumie, siatka, z jakiej to będzie wykonane. I chciałbym to wykonać z takiej samej siatki, bardzo by mi na tym zależało, dlatego że ona jest pokryta tworzywem sztucznym PCV. PCV wiadomo jest miękkie, bardziej miękkie od metalu, także to ma duże znaczenie, żeby czasem jajka się nie pobiły. No i wiadomo, była ta elastyczność tej siatki i właśnie dlatego potrzebna jest siatka nie kwadratowa, ale ta sześciokątna, bo ona ma tą elastyczność w sobie. Tak to wygląda u mnie. Kończymy dzień, moi drodzy, zwierzęta zamknięte. Jak wy macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach, na nurtujące was pytania odpowiem. No i moi drodzy, zamykam powoli zwierzęta. Tamtą grupę już zamknąłem i widzimy się w kolejnym odcinku. Siemaneczko, cześć wam. Jak macie jakieś rady dotyczące gniazd, to też piszcie. Trzymajcie się. Cześć wam.